Kolejnymi zabiegami, które wykonywane są w gabinetach medycyny estetycznej, są to zabiegi bardzo popularne, nadmienię, jest mezoterapia. Są to zabiegi głównie iniekcyjne, czyli polegające na wprowadzeniu substancji do tkanki skórnej pacjenta, do skóry, w skórę pacjenta. Mezoterapia może być też wykonywana, jeżeli pacjent sobie tego życzy, w takim znieczuleniu powierzchownym i są to zabiegi, są to preparaty, które zawierają witaminy, mikroelementy, peptydy, połączenia tych różnych składników, które w zależności od potrzeb skóry stosuje się u pacjentów. Stosujemy zabiegi z zakresu mezoterapii w przypadku skóry zmęczonej, która utraciła swój koloryt naturalny, blask, jędrność, w celu właśnie korekty, przywrócenia tego blasku, rewitalizacji ogólnie rozumianej.